Nicasio to taka wiocha w hrabstwie Kalifornia, przez którą bardzo często kolarze właśnie gravelowi jeżdżą sobie po różnych dziurach, wybojach i tak zwanych wertepach. W związku z tym nazwano tak jeden z rowerów w kolekcji Marina, jak w większości przypadków, a dzisiaj powiedzmy sobie trochę więcej, dlaczego ten rower jest tak skonstruowany i co w nim można znaleźć. Mamy ze sobą dzisiaj Nicasio Plusa, do wyboru jest jeszcze Nicasio bazowy i do wyboru jest jeszcze Nicasio z opuszczaną górną rurą, wariant ST. Złośliwi mówią, że to damka, choć nie do końca. Co cechuje ten klimat rowerowy? Po pierwsze, stalowa rama na cienkich rurkach chromowo-molibdenowych, 41-30 stop stali. To sprawia, że jest to bardzo przyjemnie pracujące, bardzo komfortowe. Wielu ludzi mówi o tym, że te rowery dzięki temu mają swoją duszę. Jednocześnie w porównaniu do Four Cornera, który też jest bardzo słynnym rowerem w kolekcji Marina, ten jest dużo bardziej agresywny. Więcej porównania geometrii Nicasio do Four Cornera znajdziesz w poprzednim odcinku na kanale. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz, to kliknij ten czerwony guziczek, a przy okazji znajdziesz ten film w opisie. Dodatkowo ten rower posiada dwa warianty napędu. Z jednym blatem z przodu i 9 biegami z tyłu i z przerzutką Sword od Microshifta, z bardzo twardym sprzęgłem, bardzo dobrze prowadzącym napęd na wybojach, oraz wersja z dwoma biegami z przodu i 8 z tyłu, dzięki czemu ten rower pozwala Tobie pojechać swobodnie po mieście. Tutaj mamy możliwość wsadzenia opony 27,5 o szerokości 2,25 cala, czyli można z tego roweru zrobić takiego poczciwego woła roboczego na trudniejsze wypady, choć jego geometria zmusza Ciebie w dolnym chwycie do mocniejszego pochylenia się. Dalej, co można tutaj o tych rowerach powiedzieć? W wersji na bazowej mamy opony 700, czyli koła 28. Bazowo przychodzi na oponie 36 mm, natomiast można maksymalnie wsadzić 45 mm. Dodatkowo można do tego roweru wsadzić też takie opony, bo to jest identyczna rama w obu przypadkach. Jeśli chodzi o charakterystykę bikepackingową, na co warto zwrócić uwagę? W widelcu 3 otwory po każdej stronie do instalacji sprzętu wyprawowego. Opcja zainstalowania zarówno błotników, jak i bagażnika na przód. Na górnej rurze mamy dwa otwory, do których możesz przykręcić choćby nawet torbę z paśnikiem, żeby coś przekąszać w trakcie wyprawy, albo zainstalować sobie w tej torbie powerbanka, z którego będziesz dokarmiać nawigację, żeby się nie wyczerpała za szybko.
Kolejna ważna rzecz, dwa otwory tutaj bidonowe i jeden tutaj, do niego można przykręcić niezbędnik z narzędziami. Z tyłu oczywiście przykręcisz kolejny bagażnik, jeśli zajdzie taka potrzeba. Dalej, po co w tym rowerze jest ta stalowa rama, o której wielu mitycznie mówi, och, te rowery naprawdę mają sens i rynek ich potrzebuje. Minimalistyczne, cienkie rurki. Zastosowane tutaj rozwiązania, dzięki którym są tłumione drgania podczas hamowania, bo zaciski są zainstalowane do poprzeczek. Dodatkowo w takim rowerze można swobodnie doładować go większym obciążeniem niż aluminiową ramę. Ktoś powie minus, że tutaj mamy zintegrowany hak przerzutki z ramą. Marin twierdzi, że naprawdę ciężko jest to uszkodzić, żeby połamać, a przerzutka, którą stosuje, twierdzi, że też raczej nie powinna się uszkodzić. Ich sprawa, jednak rynek mówi o tym wprost, że to nikomu nie przeszkadza. Kolejna rzecz, rower w wersji podstawowej jest na otwartych hakach, czyli quick release, czyli cienkie szpilki koła, dzięki czemu też dodatkowo tłumi drgania. Przez to, że rower jest postawiony na tego typu oponach baloniastych w wariancie plus, to można łatwo zejść do niskiego ciśnienia i te opony doskonale będą tłumiły drgania, pochłaniały wszelkiego rodzaju wyboje i w tym momencie można ten rower traktować jako lekki rower terenowy. Jeśli potrzebujesz bardziej terenowego roweru, to pomyśl o Gestalcie X10. Jest o nim też odcinek na kanale. Skupmy się na najważniejszych rzeczach i cechach. Stalowa rama, ceny między 3299 a 3599 za wersję plusową, czyli mamy tutaj rower bardzo budżetowy. Na tym ludzie bardzo często startują, jeśli chodzi o, myślę o tym, żeby mieć pierwszego gravela. No tak, mogę kupić w tej cenie jakiś podstawowy rower MTB, ale już mam MTB. Mogę kupić jakiś rower crossowy, trekkingowy, no ale jest taka moda na gravele, to może warto by było spróbować, ale po co zostawiać worek pieniędzy? No i tutaj wchodzi cały na niebiesko. Marin Nicasio Plus. Napisz, co o nim sądzisz.